Czy już jesteśmy? Czekamy na rozpoczęcie. No i chyba już jesteśmy. Cześć, dzień dobry, Modry z tej strony z kanału Foto Przygoda, kanału poświęconemu fotografii i nie tylko. Słuchajcie, dzisiaj taki spontaniczny live, może nie zupełnie podsumowanie roku, natomiast krótki materiał, w którym przede wszystkim mam nadzieję, że otrzymaliście takie prezenty święta, na jakie liczyliście, a jak nie, to że cieszyliście się z nich jak małe dzieci. Natomiast chciałem wam życzyć Szczęśliwego Nowego Roku 2025, bo to już za godzin ile? No już za 7, 8, <laughs> jak to przeliczę, no tak za 10 godzin pewnie, z kawałkiem. Oby był to spełniony czas bez terminatorów, czyli żeby AI nie przejęło ludzkości, żebyśmy mogli się tym <laughs> życiem jeszcze nacieszyć. Przede wszystkim dobrych relacji, bo te relacje w naszym cyfrowym świecie coraz bardziej się spłycają, coraz bardziej się rozchodzą. Obyśmy nawiązywali tych relacji coraz więcej, bo pomaga nam to nie tylko psychicznie, wewnętrznie, ale też w naszej pracy i w naszym hobby fotografa. Im więcej ludzi dookoła nas, z dobrym nastawieniem i ukierunkowanych na to samo, tym łatwiej nam to wszystko przychodzi. W tym roku, czekajcie, zobaczymy statystyki. Na kanale dzięki waszemu wsparciu, dzięki wsparciu patronów, udało się zrealizować 75 transmisji na żywo, 29 filmów oraz 7 shortsów. Jak wiecie, ja w te shortsy to ja bardziej wchodzę na Instagramie, więc zapraszam na Modry Foto na Instagram. Tam możecie zobaczyć i śmieszniejsze, i takie bardziej praktyczne. Natomiast reelsy nigdy nie były jakimś takim moim, wiecie, to do. Są, bo są, <laughs> ale jako taki dodatek dla was, może coś z tego tam wyciągniecie. Nie jestem nastawiony na TikTokowe śmieszki, chociaż wiem, że one są klikalne. No ale. By the way, słyszeliście być może już, że YouTube zmienia algorytm i teraz clickbaitowe tytuły będą niżej rankingowane, więc jest szansa, że te treści na kanałach, które oglądacie, które mają jakąś wartość merytoryczną, no będą wyżej pozycjonowane. No ale nie ma clickbaitów, więc może nie. Zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że w 2025 odnajdziemy siebie w tych treściach cyfrowych, że ChatGPT nie przejmie świata i że nadal będziemy myśleli sami za siebie, a nie przez tą zakładkę cyfrową. Ja z prezentów, ponieważ jestem zacofany, to kupiłem sobie dopiero z bonu, który dostałem, album, który pokazywałem chyba gdzieś tam na shortach. Właśnie na shortach, nie na relacjach. <laughs> Zacofany, bo kupiłem z kuponu, który otrzymałem rok temu na moje urodziny. A teraz by przebadał, więc poszedłem sobie coś kupić. I zaraz go rozfoliuję. Jeżeli jeszcze nie zdążycie przeczytać, powiem, jaki to album.
Chciałbym tylko powiedzieć, że jeżeli szukacie rozwoju, oprócz takich technicznych rzeczy, które oczywiście nas wszystkich interesują, bo lubimy zabawki, lubimy kupować sprzęty, powinniśmy szukać inspiracji i wielokrotnie w ubiegłym roku, w tym roku, mówiłem już o tym, jak pozyskiwać inspiracje, skąd je brać, odsyłam was do wcześniejszych filmów i live'ów. Natomiast, żeby te inspiracje dobrze chłonąć, potrzebujemy czasu dla siebie. Żeby mózg zdążył przeanalizować te rzeczy, które nam się podobają, te, które wzbudzają w nas wow. Później potrzebujemy drugiego etapu, żeby skonfrontować te nasze pomysły i te nasze inspiracje z kimś innym. A to jest po to, że jak będziemy przygotowali sesję, to może być tak, że dla nas te inspiracje są super, ale mamy modelkę albo wzięliśmy kogoś z rodziny i im te inspiracje się po prostu nie pasują, bo nie siedzą im, to nie jest ich świat. I tutaj warto konfrontować, czyli musimy mieć czas dla siebie, żeby posiedzieć z tymi inspiracjami, popatrzeć na nie. I dlatego albumy są takim dosyć znaczącym przełomem w życiu fotografa. Mogą być to darmowe albumy, mogą być to albumy, które dostaliśmy od kogoś. Natomiast chodzi o to, żeby usiąść sobie i fizycznie poprzeglądać. W internecie jest trochę inaczej, to znaczy jeżeli przeglądamy sobie jakieś albumy cyfrowe, to mało kto potrafi się skupić na nich tak bardzo. Po pierwsze patrzymy przez ten mrygający ekran, a po drugie mamy różne dystraktory, typu gdzieś tam w zakładce Facebook, coś innego, nasza praca. Tu przy albumie musimy posiedzieć, bo jak go otworzymy, no to już chcemy trochę z nim spędzić czasu. I w ten sposób powinniśmy rozwijać się jako taki dodatkowy element. Wiadomo, że jest ich więcej. Czekajcie, otworzę tylko komentarze, bo... Tak, cześć Janek, szczęśliwego nowego, bo tak was zaskoczyłem, nikomu nie powiedziałem, że będzie ten live, nie zapowiedziałem go w żaden sposób, stwierdziłem po prostu, no mamy mało czasu, zróbmy to. <laughs> Był taki czas, że stwierdziłem, dobra, zdążę wszystko zrobić, i siłownię, i przygotowania, i to, i tamto, zrobię wam materiał, podsumowanie całego roku, zrobię najbardziej potrzebne rzeczy. Czasu w tym roku było bardzo niewiele, takiego, którego dało się jeszcze, wiecie, ścisnąć, skompresować, żeby to wszystko zrobić. Natomiast co się odwlecze, to nie uciecze. Z takich rzeczy, których nie zdążyliśmy, a wiecie, że zapowiadałem, to były między innymi filtry. I skrótowo, wejdźcie sobie na jakieś, nie wiem, czy Temu, czy na jakiś AliExpress. Zobaczcie takie filtry, efektowe filtry, które zostawiają jakieś ringi, które zostawiają jakieś ślady. Kupta se ich do stówy, to będzie ich pewnie z 5 i niech sobie przyjdą za miesiąc. Zobaczycie, że to świetna zabawa. Tylko dobierzcie sobie pod wymiar waszego filtra w obiektywie. Ok. No to co? Unwrapping? Niżej kamerki nie biorę, ja to po prostu podwyższę, więc o, tak. Pośmieszkujmy sobie trochę.
<laughs> Chyba zrobię z tego miniaturę do tego odcinka. No, a ja ten na koniec roku też taki, wiecie, raz, że tutaj tu logo, tam aparat, tu to i to Canon. Zrobiłem takie pseudointeligenckie tutaj worek na śmieci na głowie, wiecie, to takie o, ala ninja, tutaj okulary, żeby wyglądać bystrzej. <laughs> Prawdy nie oszukacie, ale można ją maskować. Dobra. Więc jest to kawał albumu, on waży jakieś 2 kilo. Ellen von Unwerth, chyba tak się pisze. Pisze, napisywuje, czyta. I no, to nie jest tak, że przyciągnął mnie przez okładkę, chociaż pewnie podświadomie gdzieś tam tak jest. Kupiłem go za 277 zł, można go kupić za chyba 240 najtaniej w sieci. Natomiast jak wybierałem album, to szukałem czegoś, coś, co jest bliskie mojemu kierunkowi, ale z drugiej strony trochę odległe, czyli jakby to jest kierunek, który mnie bardzo interesuje, kierunek, którym mogę się inspirować, ale jednocześnie jest tutaj dużo elementów, które są odległe temu, co robię. Czasami jak wybieram sobie artystów, to są artyści, którzy tworzą, wiecie, na Malediwach, w jakichś kanionach. No cholera, skąd w tej Polsce wziąć kanion, nie? Więc oczywiście inspiruje to, żeby gdzieś pojechać w takie miejsce, ale no nie możemy tworzyć tego tutaj na miejscu, bez jakichś cyfrowych sztuczek czy uzupełnień, no ale wiecie, to nie jest to samo. Pojechać jednak gdzieś i zrobić coś, to jest zupełnie inne uczucie i o tym was chyba nie muszę przekonywać. Natomiast bardziej mi chodzi, że jak wybieramy coś i mamy się tym inspirować, to powinno być raz, że kilka poziomów wyżej niż jesteśmy my, a dwa, mieć chociaż kilka procent tego nurtu, który nas interesuje. Bo jeżeli ja kupię sobie, nie wiem, z jakąś golizną album i, pamiętajcie o lajku i subskrypcji, bo to pomaga rozwijać ten kanał. Ale jeżeli kupię sobie coś takiego, będzie mnie to mało interesowało, to ten album trafi na półkę i już nigdy z niej nie wróci. Natomiast jeżeli będzie zawierało część mojego zainteresowania, to jest duża szansa, że tam wróci. Dobra, folijka schodzi. Okej. Jak pachnie? No <laughs> jak drukarnia z lat 70. Ja cię sobie jeszcze gdzieś tę folię zutylizuję. Stron jest, o właśnie, ile tu jest stron? Pewnie dużo. Pewnie dużo. Nie ponumerowali. 445 stron. Otwórzmy sobie cokolwiek i zobaczmy, czy w ogóle wam się spodoba którekolwiek ze zdjęć.
O, taki pan wygląda jak w ten, jakby zagabywał w szopie. One są takie, znaczy tu jest dużo portretów, jest dużo, dużo mody, dużo jest stylizowanych portretów. Ona robi przepiękne, przepiękne czarno-białe portrety. Spróbuję coś znaleźć takiego na szybko, żeby wam pokazać. Natomiast on jest też bardzo, bardzo kolorowy. O Jezu! 2 kilo jednak to nosić. Zobaczcie w ogóle tył okładki. Czyli jest to blisko tego, co robię, o tyle, że jest tam kobiece piękno, jest bielizna, są emocje, ale jest też taka krzykliwość, którą często, żeby pokazać, potrzebujemy dużo... Cześć Marcin, również szczęśliwego nowego roku. Jest dużo takich rzeczy, które potrzebujemy dopracować, przygotować wcześniej, jak na przykład garderoba, która jest krzykliwa, jak miejsce, cały ten background, czyli to, o czym wielokrotnie mówiłem, żeby najpierw przygotować tło, później postawić modela, potem dobrać światło. Oczywiście to skrótowa wersja. <laughs> Zaraz ktoś nie mówił, co? Co? To tutaj dużo tych elementów jest dopracowanych w produkcji wcześniej i dzięki temu one wychodzą. Czyli na przykład, o dobra, ta strona jest dobrym przykładem, tak mi się wydaje przynajmniej. Gdzieś tu są rajtuski, o. Tu mamy sobie rajtuski, ta ręka. I one są takie fajne, koronkowe i w ogóle takie, wiecie, no pasują tutaj perfekcyjnie do tej sceny. Znaczy, licząc te kontrasty, nie? I takie rzeczy, jak weźmiecie modelkę i nie macie takich krzykliwych kolorów, takich krzykliwych wzorów, no to nie będzie ten styl, nie? Czyli tutaj dużo rzeczy trzeba wcześniej sobie już gdzieś przygotować. Drugą rzecz, którą tutaj zauważycie, to to, że u niej w pracach, przynajmniej w tym albumie, jest bardzo dużo ludzi. I są to sesje, które dla wielu fotografów są o tyle ciężkie, że jeżeli mamy problem z pozowaniem jednej osoby, no to możemy mieć duży problem z pozowaniem kilku. Ja wam wspominałem, że ostatnio jak pozowałem do tam sesji poznajomości, czyli modelowałem, to było sporo fotografów i świetny klimat i mega w ogóle emocje. Natomiast fotografowie, tak jak zawsze, jak przychodzą na warsztaty, czy jak rozmawiamy, to zawsze przezawsze mają ten problem z wyrzuceniem z siebie tego, co chcą zobaczyć. W dużej mierze wynika to z tego, że nie wiedzą, co chcą zobaczyć, czyli jest brak tego przygotowania i dlatego wracamy tutaj do inspiracji właśnie. A w drugiej jest to, że mamy problem komunikacyjny, typu, no dobra, są inni ludzie, to ja nie chcę powiedzieć, niech ktoś inny coś powie, nie? A jeżeli nie ja, to może modelka coś wymyśli.
I mamy takie częściowe niezadowolenie z sesji. I z tego później robi się też niepokój przed i po kolejnej sesji. Jeżeli mamy zdjęcia grupowe, jest jakiś ślub, nie wiem, poproszono nas, żebyśmy zrobili jakieś ładne zdjęcie koleżance z pracy albo coś, to mamy ten niepokój, że coś zrobiliśmy nie tak. I w kolejnej sesji jest niepokój, że znowu powtórzymy te błędy. Dlatego tutaj warto jakby przysiedzieć z tymi zdjęciami, popatrzeć, jak te pozy są ułożone. W ogóle co autor miał na myśli, nie? Co w tej scenie jest fajne? Dlaczego ten pan się nachylał nad tą panią? Co mnie urzeka w tej scenie? I spróbować to po swojemu odtworzyć, ale nie poddawać się po pierwszej próbie. Bo jeżeli nam coś nie wychodzi, ja mam taką metodę 3 prób. Czasami kończę po 2, ale <laughs> krótkodystansowiec. Ale generalnie chodzi o to, że jeżeli mam jakąś koncepcję dodatkową, którą założyłem, bo te główne to są dosyć dopracowane i one przeważnie wychodzą, natomiast jak mam jakąś dodatkową, przestawiam światło, przestawiam modelkę, sprawdzam coś, ona nadal nie wychodzi. To nie chcę na tą koncepcję tracić za dużo czasu, bo wiecie, para zejdzie i ze mnie, i z modelki, i z modeli, ktokolwiek tam jest. Dlatego próbujemy więcej niż raz, bo może warto popróbować. Jeżeli mamy czas w studio, jeżeli mamy czas w plenerze, to czasem warto się tym dodatkowo pobawić. No, tyle, bo wam wszystko opowiem o życiu i przygotowaniach i <laughs> sprzętowo dużo wchodzi nowych aparatów i być może zauważyliście już, że żyjąc w cyfrowej przestrzeni YouTube'a, poradników i innych, wszyscy proponują nam, żebyśmy kupowali nowe sprzęty, ale one nie są tak bardzo do przodu technologicznie w tym momencie, jak jeszcze kilka lat temu. Czyli nie ma tego wielkiego przeskoku, eye autofocus, albo szybkostrzelność, albo to. Znowu dochodzimy, tak jak mówiłem wam z smartfonami ostatnio, do tej linii. I ta czerwona linia to jest taka półka, taki sufit, gdzie doszły smartfony, czyli smartfony się przeskakiwały, to miało więcej obiektywów, to miały to. Natomiast to, co one potrafią dostarczyć oprócz szybkości, to nie jest jakby w naszej potrzebie, jakby nie potrzebujemy już tego, nie wykracza to poza wszystko, co ma konkurencja, czyli dochodzimy do tego progu i no dobra, ale co dalej, co dalej? A jest 24 Ultra, no jest na topie, nie? No to teraz Fold, no to najnowszy iPhone, no i one się nie przeskakują, one są mniej więcej równo, tam już chodzi bardziej o user experience, tego jak my używamy i z aparatami jest identycznie. Mamy mnóstwo dobrych aparatów, mamy mnóstwo dobrych obiektywów, mamy z czego wybierać, ale póki co nie ma żadnego przełomu. W kinematografii trochę, że więcej tam pikseli i tak dalej, ale no jakby mówimy teraz o fotografii. Aparaty stały się też świetnym narzędziem do filmowania. Dlatego nie ma w tej chwili złego wyboru, ale nie ma też szału. Nadal są fantastyczne aparaty do pracy, ale co byście teraz nie kupili, to będzie fajnie. Więc jeżeli chcecie sobie kupić... Cześć Nowete, cześć, najlepszości również. Jeżeli chcecie sobie kupić aparat i kupicie 2, 3, 4-latka, też będzie ok. Nawet będzie więcej niż ok. Nie wykorzystacie jego opcji prawdopodobnie przez kolejnych kilka lat. Opcji, w sensie możliwości. Nie przejdziecie przez całe menu, nie posprawdzacie, ile tam jest zaszytych opcji, możliwości, programowalności przycisków. To jest maszyna do pracy. Nie ma złego wyboru. Dlatego sprzętowo bardziej skupiłbym się na obiektywach i na plastyce, którą oferują, bo to jest magia fotografii. To jak przedstawiamy obraz, czy jest to szeroki kadr i co w nim skomponujemy, jakie barwy damy, ale też jaka będzie dystorsja, jaka będzie forma tego obrazu. Na tym się warto bardziej skupić. Aparaty nie proponują w tym momencie tak dużo dla użytkownika, który nie jest prosportowym fotografem, bo tak trochę poszło w tą stronę, nie? Bo muszę zdążyć złapać każdą piłkę, każdy samochód. I chłopaki tam siedzą i w sensie skręcają aparat, wiecie, jak przyjeżdża samochód. I w modzie już dawno nie jest potrzebne. Nawet wiecie, że jakby do kompozycji, do kilku serii zdjęć rozmyte też są spoko. Ja swoje pokazywałem w różnych zestawieniach i też tam było 1, 2, 3 rozmyte, bo to po prostu ładnie gra z całą historią. No i tyle, nie? <laughs> Więc w przyszłym roku nowe testy, nowe sesje, ale też duża zmiana dla kanału i kusiło mnie trochę, żeby zapowiedzieć ją teraz, ale zostawię to na przyszły rok. A nuż widelec, coś się może jeszcze zmieni. Także hucznej sylwestrowej zabawy. Bawcie się dobrze, szkła nie tłuczcie, bądźcie grzeczni albo niegrzeczni jak chcecie. Natomiast zdrowo i jak co roku z umiarem. Modry się żegna, pamiętajcie o lajku i subskrypcji, zapraszam na mój Instagram Modry Foto, tam będzie więcej w relacjach. No i co? Widzimy się na fotoprzygodzie.